dwudziestego drugiego stycznia uczniowie drugich klas maturalnych Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Starym Lubiejewie spotkali się na balu studniówkowym w Dworku Nad Stawem. Jest taki dzień, tak przyjemny, choć styczniowy. Jest taki wieczór uroczysty, nastrojowy. Jest taka noc, by przetańczyć ją do rana. To właśnie nasz bal, nasza studniówka oczekiwana.
Na egzaminie maturalnym czy egzaminie z kwalifikacji.
Rozpoczęli uroczystość maturzyści, konferencjerzy balu.
Chcemy więc spędzić go dziś wspólnie, bawiąc się z Państwem do białego rana. Zapomnijmy teraz o wszystkich przykrych momentach, nie zamartwiajmy się też maturami. Spędźmy tę noc razem w szczęściu i radości. Cieszmy się z tych czterech lat.
Będąc w tym miejscu tego wieczoru, wszyscy czujemy się wzruszeni. Dzisiejsza noc tradycyjnie stanie się symbolem, że już bardzo szybko zbliżamy się do zakończenia naszej edukacji szkolnej. Cztery lata nauki i wychowania zaowocują nie tylko na egzaminie maturalnym czy egzaminie z kwalifikacji, ale także w dorosłym życiu.
Mamy nadzieję, że będzie to niezwykły bal, który uświadomi nam, że już wkrótce przekraczamy symboliczny próg dojrzałości. Pragniemy tam odnaleźć swoje właściwe miejsce. Każdy przecież pamięta moment przekroczenia szkolnych murów. Szybko minęły wspólne cztery lata.
Uczniowie powitali wszystkich przybyłych gości. Starostę Zbigniewa Chrupka z małżonką, dyrektora Romana Malickiego z małżonką i grono pedagogiczne oraz rodziców. Następnie podziękowali nauczycielom, wychowawcom i rodzicom za opiekę, troskę oraz za codzienny przykład, jak być dobrym człowiekiem. Za wsparcie i pomoc w trudnych chwilach. Bez was nie udałoby się nam być tu, gdzie jesteśmy teraz. Niech więc ten bal będzie wspólnym świętem nas wszystkich, mówili uczniowie. Do uczniów zwróciła się również przewodnicząca Rady Rodziców Agnieszka Dębek oraz starosta ostrowski Zbigniew Chrupek.
Nauka w technikum dla naszych dzieci się już niedługo zakończy. Za sto dni przystąpią do egzaminu maturalnego. Dzisiaj przyszedł ich wyczekiwany dzień, studniówka. Impreza ta pozostanie w pamięci młodego człowieka na długie lata, jako jedno z wielu przyjemnych i pięknych przeżyć szkoły. Chciałabym życzyć naszym dzieciom, aby okazały dzisiaj postawę godną doniosłości tego balu studniówkowego, przy tym jednocześnie życzyć wszystkim wspaniałej zabawy.
Dziękujemy serdecznie wraz z małżonką przede wszystkim za zaproszenie, że chcieliście nas tutaj zobaczyć, chociaż na moment i usłyszeć, co mamy do powiedzenia wam w tym tak uroczystym dla was dniu.
Nie sposób jest jednak oderwać się od sytuacji, w której obecnie jesteśmy, a wszyscy od dwóch lat i dla was wszystkich jest ogromna niewiadoma, dla nas też. Nastąpił, nastąpiły na całym świecie zmiany, a zmiany to rozwój i powrotu do przeszłości już nie będzie. I wy jesteście dzisiaj w takim momencie.
Starosta zwrócił uwagę, że maturzyści mogą odczuwać żal spowodowany zakończeniem szkoły, ponieważ jest to również utrata całej doczesnej młodości. Przed młodzieżą wkrótce rozpocznie się kolejny etap życia.
I jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Te dwa lata to jest dowód na to, że jest wojna na całym świecie. A o cóż ta wojna? Ano o właśnie o wasze człowieczeństwo. O człowieczeństwo waszego pokolenia. Jak się nad tym pochylicie, zastanowicie, to zobaczycie, że tak właśnie jest. Bo to od was zależy cała przyszłość. Nasza, może trochę krótsza, ale całego świata od was.
Wraz z małżonką życzymy Wam, żebyście wstąpili w ten nowy etap rozwoju z radością, otwartym sercem i pozbyli się wszelkiego lęku, zakończył przemówienie starosta.
Za to, co zrobiliście dla poprzednią dla swoich koleżanek, kolegów, za to, co zrobiliście dla szkoły.
Na koniec dyrektor szkoły Roman Malicki złożył życzenia uczniom i oficjalnie otworzył bal.
Jakoby rok bez wiosny mieć chcieli, ci, którzy chcą, by młodzi nie szaleli. Wieczór pełen magii, pełen wzruszeń, pełen tej niezwykłej atmosfery, która unosi się w powietrzu. A wokół mnie piękne panie w wieczorowych sukniach, przystojni panowie w garniturach i za chwilę część z was w rytmie poloneza wkroczy w nowy okres swojego życia zwany dorosłością. A teraz, moi drodzy, być może przed wami jeszcze wiele ważnych wydarzeń, ale na pewno studniówka będzie należała do jednych z najważniejszych, którą będziecie wspominali i w waszej pamięci będzie ona często wracała jako ten piękny czas waszego dorastania. I myślę, że w tym momencie, moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko powiedzieć, że życzę wam wszystkiego dobrego w tym waszym dorosłym życiu. A żeby w pełni wszystko po kolei zostało spełnione, to czas poloneza zacząć. Bal studniówkowy Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia dwa uważam za otwarty. Niech żyje bal!
Po tradycyjnym polonezie zatańczonym przez maturzystów przyszedł czas na pamiątkowe zdjęcia w parach z koleżankami, kolegami całych klas oraz z wychowawcami.
Bal w dworku nad stawem na Podborzu trwał do białego rana i na długo pozostanie w pamięci nie tylko maturzystów, ale i wszystkich zebranych.
Jeszcze raz! Ręce klaszczą! Raz, dwa, trzy! I kochani, hasło dzisiejszego wieczoru! Jak się bawi, tak się bawi, lubię! Ręce klaszczą! Raz, dwa, trzy, ej! Kochani, wszyscy bez wyjątku dołączamy się do pociągów! Jedziemy! Raz, dwa! Raz, dwa, trzy, ej! Jak się bawi, tak się bawi, lub! Zbieramy, zbieramy towarzystwo!
Spotkało mnie, gdy tuliłem ciebie pierwszy raz, zawirował nagle Cały świat i poczułem, że wyruszamy
I halo, halo, kochani! Dwie klasy, wszyscy głośno!
Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nas.
Ręce klaszczą! Jeszcze raz, głośno!
Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas.
Raz, dwa, trzy, hej! Jak się bawi, tak się bawi! Jak się bawi, tak się bawi! Jak się bawi, tak się bawi! Raz, dwa! Ręce klaszczą, raz, dwa, trzy!
Nie wierzyłem słowom, kiedy ty rzucałaś czar. Nie wierzyłem słowom, ale mam już taki fart. Gdy mówiłaś, zabierz mnie do gwiazd, zawirował nagle cały świat i poczułem.
I kochani, zobaczymy, która klasa głośniej! Jeszcze raz, wszyscy razem, pociąg!
Gorący wiatr dziś niesie nas.
Czwarta B T głośno!
Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas.
Świetnie! Wszystkie ręce klaszczą! I kochani, sprawdzam obecność! Sprawdzam obecność! Czwarta B T jesteście? Jest okej! Jeszcze raz, kochani, sprawdzam obecność. Czwarta B T jesteście? Jeszcze raz, kochani, wszystkie ręce klaszczą!
Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nas.
Cała szkoła głośno!
Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba.
Świetnie!
Fly away, odjeżdżamy już czas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nas.
Wszyscy razem?
Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, Określamy już czas.
Nocy mało! Odbijamy! Raz, dwa, trzy, hej! Ręce klaszczą! Raz, dwa, trzy! Odbijamy! Jak się bawi, tak się bawi! Coraz lepiej! Jak się bawi, tak się bawi!
Taniec żyje w piosence, podnieś w górę swe ręce. Nie chcę więcej nic, słucham, jak bije serce, tej muzyki chcę więcej. Właśnie tak ma być, po prostu tak mocno chcę być.
Jeszcze raz odbijamy!
Nam ciągle za mało, dziś będzie się to działo.
Ręce, ręce, ręce!
I tak do rana, rana, rana i jeszcze. Z głośników muzykę grają, przetańczysz nockę całą. Nam ciągle mało, mało, my chcemy więcej. Nam ciągle za mało, dziś będzie się to działo. I tak do rana, rana, rana i jeszcze. Z głośników muzykę grają, przetańczysz nockę całą. Nam ciągle mało, mało, my chcemy więcej.